Hejcie siemanko, z tej strony NeStero, witam was na moim kanale na YouTubie. W tle mi się instaluje jakaś gierka. Oh yeah. Ale dobra, nie, dzisiaj nie o tym, bo dzisiaj mamy szczególny dzień, 31 grudnia, niedługo nowy rok. Stary ja, bo nie będę się bawił w planowanie. Moje postanowienie na nowy rok. Nie będzie go, <laughs> jak co roku. Bo ogólnie ludzie co roku robią takie jakby postanowienia, co będzie na nowy rok, jakie mają postanowienia i tak dalej. Gdzie w końcu zrobią, a jakby zawsze wychodzi to tak, że ich nie robią, bo albo im się nie chce, albo po prostu nie ma po chuj, nie, po co, nie? Więc mordeczki, życzę wam wesołego, zajebistego, dojebanego, wykurwistego nowego roku. I żeby 2025 rok był jak najlepszy, oczywiście. I co? Wesołych świąt, bo wiem, że były święta. W święta nic nie nagrałem z góry, przepraszam. Ale no, źle się czułem i nie mogłem nic nagrać na YouTube'a. Więc to chyba na tyle. Chyba. I pamiętajcie, mordy, że co rok praktycznie, chyba, prawdopodobnie będą to filmy. Więc czy będzie więcej filmów na kanale? Czas pokażę. I co? Jakbyście mieli jakieś pytania, dajcie znać w Q&A. Może jakiś Q&A nagram. Tak robi youtuber, który nie ma co nagrać. Ten co? Ja lecę, mordeczki, do zobaczenia w nowym roku. Yeah!